Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sernik mleczny. To prosty i szybki przepis na sernik z wiaderka na herbatnikach. Zapraszam. Na nasz sernik potrzebujemy następujące składniki. Ser z wiaderka 500 g, 1 szklanka cukru, 1 szklanka mleka, mleko 2%, 4 jajka rozmiar M, 3 budynie o smaku waniliowym, budynie bez cukru, każdy po 40 g, kostkę masła, kostka rozpuszczona, masło przechłodzone 200 g, standardowa kostka i mleko skondensowane, niesłodzone 411 g. W pierwszej kolejności ubijemy jajka z cukrem na puszystą masę. Jajka z cukrem mam już ubite. Teraz czas na dodanie pozostałych składników. Przede wszystkim ser z wiaderka 500 g. Dodajemy mleko skondensowane 411 g, mleko niesłodzone. Dodajemy szklankę mleka 2%. Dodajemy kostkę masła roztopionego i przechłodzonego. I na koniec dodajemy 3 budynie o smaku waniliowym. Budynie każdy po 40 g, budynie bez cukru. Całość mieszamy. Wszystkie składniki naszej masy serowej na sernik mleczny mam już idealnie ze sobą połączone. Tutaj mam foremkę 28 na 18, wyłożona papierem do pieczenia i herbatnikami czekoladowymi. Piekarnik mam nagrzany do temperatury 170 stopni, grzanie góra-dół. Przekładam masę serową i wkładam nasz sernik do piekarnika. Tak przygotowany sernik przekładamy do piekarnika. Po 80 minutach w piekarniku nasz sernik jest już upieczony. Spójrzcie, idealny, równiutki. Sernik chłodziłem dodatkowo przez 30 minut przy lekko uchylonych drzwiczkach. Teraz poczekamy, aż całkowicie przestygnie i ukroimy kawałeczek. Nasz sernik mleczny jest już gotowy. Spójrzcie, bardzo ładny, bardzo smaczny. Bardzo prosty przepis na sernik z wiaderka na herbatnikach. Polecam i smacznego.